A dzisiaj po latach odtwarzamy nasze najlepsze przepisy z TikToka. Tak jak wiecie, nasze początki są związane z TikTokowymi przepisami. Czekaj, zgubiłam się. A gdzie robiliśmy różne słodyczowe pyszności. Dlatego dzisiaj stwierdzimy, czy te rzeczy faktycznie były jadalne. A mało tego, na samym końcu odcinka zrobimy ich wielki pojedynek, ranking, która z tych wszystkich potraw, słodyczy, nie wiem jak to nazwać, okazała się najlepsza. Jeśli też uwielbiacie słodycze, koniecznie zostawcie kciuka do góry, no bo halo.
Kto nie kocha słodyczy?
Znalazłam jeden z naszych najpopularniejszych przepisów, między innymi baton Kitka. sześć i pół miliona wyświetleń.
Co?
Zobaczmy to.
Ja to pamiętam.
Baton Kitka.
A dzisiaj Kitek robi swojego
Ja to
Baton
własnego
pamiętam.
Kitka. O mateczko.
batona. Czy ty właśnie łączysz grześki z knopersami?
Grześki z knopersami, czy to
I nutellą.
Czy to legalne?
legalne?
Przestań.
Ale idealnie się połączyło, ja cię kręcę.
Uuu.
Ulala, czy to kolejna warstwa?
Widzowie, wybaczcie nam, to były początki.
Idealnie na jest tu strzelająca posypka.
Mhm.
Nie skomentuję tego. No powiem wam, że chyba mu wyszło. Jak oceniacie baton Kitka?
Pianki! Ale musisz je na patelni zrobić. No i strzelająca posypa, sztos! Tak się świetnie składa, że mamy tutaj wszystkie potrzebne składniki. Tak, posypę strzelającą też.
Dobra, pora stworzyć go po raz kolejny. Wydaje mi się, że nie powinniśmy zmieniać dobrego przepisu.
Cia, cia, cia. Nie, zostaw Grześka. To były pałki Grześki.
No tak, to były te cieńsze batony.
Więc weźmiesz teraz większego.
Dobra, no to co? Mamy w tym momencie naszego Grześka.
O, ale roztopiony! No tak, temperatura.
I z tego co pamiętam, na to szedł Knoppers przesmarowany nutellą.
<laughs> Deska do okrojenia z Hello Kitty z odcinka proponowanych.
Dobra, pora otworzyć coś, co wygląda zawsze ślicznie na samym początku, czyli nutellę. Jak otwiera się nutellę? Ja zawsze robię coś takiego.
Satisfying, dawaj.
Ej, zobacz, jest tak gorąco, że się leje.
Lawa Nutella. Uuu, o nie, to.
To będzie mocno czekoladowe.
Już nie mogę doczekać, żeby wszystkiego przetestować.
Elegancko trzeba rozsmarować. Jest ładnie?
No.
Co no? No ładnie jest.
No dobrze, ładnie jest.
Raz.
Mhm. Weź tutaj nie w kamerę.
W kamerę walnąłem.
Widza nożem.
Dobra. Kolejna warstwa nutelki. To, to mnie zasłodzi.
Jumbo. Głodna jestem. Ale gorąco.
No, go, strasznie gorąco.
Dobra, mamy też nasze... Wow, ale harmonijka powstała.
Co jest? Jaka harmonika?
No z tej czekolady.
Pik.
Pianki tym razem upieczone na troszeczkę większej patelni. Uwielbiam te mini pianki. Sztosik.
Ale nie za dużo, nie przesadzaj.
No, chyba tyle wystarczy.
A ja zapomniałem o strzelającej posypie.
Najważniejszego zapomniałeś? Przecież ty kiedyś słynąłeś z strzelającej posypy.
Bo uwielbiałem strzelającą posypę, zanim to było modne. A teraz... O, słuchajcie, musimy podnieść czekoladę i tu...
Spokojnie. Brawo.
Nikt tego nie widział.
Wszyscy widzieli.
To będzie dziwne. Tak zwany, jak to jest flaw?
Pianki. Tak, to jest flaw.
No, ale nie chcę zejść cały. Myjesz patelnię.
Pyszności. Zmywarka myję.
Ciągnie.
Jejciu, biedactwo.
Nie chcę zejść.
No już zostaw, obliż resztę.
No, no co? No jak mam tu resztę?
No i proszę Państwa, baton Kitka gotowy. Wtedy ci wyszedł jakiś lepszy.
Przestań. Bo muffinka nie liczy się wygląd, tylko smak. Sprzątanko.
Kolejny przepis jest z jabłkiem. Tak jak widzicie, no miałam różne pomysły, a w sumie to wiele rzeczy wy mnie zmusiliście, żebym robiła. Dlatego postanowiłam zrobić taki w połowie dobry przepis, zdrowy, bo będzie jabłuszko, tak?
Co ty mówisz?
No... W tym przepisie jeszcze była dalsza część, w której wkładaliśmy to do piekarnika. Natomiast my odtwarzamy tylko i wyłącznie ten, więc po prostu drylujemy jabłko. Wycięcia jej bebechu. Łahaha. Wycinanko.
Biedne jabłuszko!
Pozbawione bebechów. Teraz dajemy do środka Nutellę. Zobaczcie, w ogóle ta Nutella ma w sobie muffinkę. To jest jakaś urodzinowa Nutella.
Co?
Nie zauważyłam.
To była z okazji moich urodzin, sto procent.
Wielki pojedynek w komentarzach. Nutella czy masło orzechowe? Ja nie cierpię masła orzechowego.
Co ty mówisz? Masło jest dobre, ale Nutella wygrywa.
Dużo Nutelli, żeby to się tak, wiesz, wyławiało z tego.
Pamiętaj, ile my dzisiaj robimy przepisów.
Tak, ale później słoik po Nutelli będzie nam potrzebny do ostatniego, najciekawszego. Ty pamiętasz, pamiętasz, że to była jakaś nasza codzienność?
Nutellowe jabłko. Wiem, pamiętam.
I później do zamrażarki, żeby się nie marnowało. Po pierwsze, zaczynamy od tego. To są jakieś KitKat Popsy. Wtedy były chyba bardziej z Grześki, ale znalazłam takie. One są w miarę podobne, więc damy trzy.
Ale przecież masz grześki.
Takie?
No.
Gdzie?
Muffinka.
Masz rację. No to będzie jeszcze bardziej urozmaicone. I w sumie dobrze, że mamy trochę tych, trochę tych, ponieważ zawaliłam z tym punktem. Myślałam, że to są takie małe jajeczka, a one są duże.
Ojejku, jakie duże.
Czy są w środku puste, pełne? Puste, więc przydadzą nam się w jeszcze jednym przepisie, ale żeby nie było, jakieś jajeczko dałam.
Co?
No nie zawsze to musiało wyglądać pięknie, ponieważ idzie na to wszystko, moi drodzy, bita śmietana.
Tam serio była bita śmietana na tym? O matko.
Wielki test bitej śmietany.
Ej, ja też chcę.
Bo, o matko. Hmm? Hmm? Hmm?
O,
Dla mnie najlepszy deser to gar bitej śmietany, by mi wystarczyło. Proszę bardzo. I tak jak możecie zauważyć na tym filmiku, jabłko miało uśmiech, bo zjedzone jest z uśmiechem, więc dajcie mi chwilkę. No, nie jest się na tym trzymać ten uśmiech. Ale jest, udało się. Tadam! Jednak zanim go przetestujemy, niestety musimy lecieć w kolejne przepisy.
Teraz pora przygotować płatki z mlekiem. Tylko nie takie zwyczajne płatki z mlekiem.
Urozmaicone.
Bardzo urozmaicone.
Ja miałam swoją wersję, ty miałeś swoją. W twojej, tak jak widzicie, mam tutaj nawet ciasteczko Mars, które na szczęście udało mi się dorwać. Ej, takie płatki z mlekiem uważam, że będą sztosikowe.
Mam taką różową miseczkę.
Również z filmiku z Hello Kitty.
No to co? Zaczynamy!
Na samym początku są płatki.
Płatki, ponieważ pamiętajcie, to są płatki z mlekiem, a nie mleko z płatkami.
Płateczki. Kitek.
Pierw zawsze płatki.
Najpierw mleko.
Zawsze płatki.
Miska, ale mleko.
Nie, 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 zawsze płatki.
Tak.
Nasze ukochane gwiazdeczki Starsy, te na przykład bardzo lubię. O matko, trochę za dużo.
Uwielbiam sztos.
Mm.
<laughs> Następnie nie mamy pandowych.
Do taką M M S-y?
Nie, ciasteczka, ale nie mamy z pandą. Wziąłam ze wszystkimi innymi zwierzakami.
Spróbujmy.
Ej, znajdź, czy tam jest panda. Może będzie panda.
Jest królik, jest hipopotam, jest słoń.
Dobra, będzie okej.
Teraz troszeczkę wsypiemy KitKatów.
Okay. Wtedy były to fiksy, ale no niestety nie znalazłam.
O matko, to fiksy są pyszne. M M S-y, wow, trochę chyba.
Teraz Kinder Hippo! To jest w tej wersji ciemnej.
Pyk! Wow, one są mega dobre.
To prawda.
Jocie, jakie one są urocze.
Lerty do Japonii je jedliśmy, pamiętam.
O, i ciastko Mars.
No i oczywiście...
Pamiętałem, że one wyglądają ładniej, te ciastka.
Y, też mi się tak wydaje. Może akurat takie trafiliśmy, czekaj.
Chyba nie.
Nie.
Ale na pewno są smaczne.
No i oczywiście trzeba to zalać mlekiem, ale zalejemy to dopiero na wielki test, żeby nam jeszcze nie namokły, więc to odkładamy i idziemy do kolejnego. Przyszła pora na nasze kochane gofry. Też tak macie, że mama zawsze was prosi. Weź do szkoły kanapkę, przecież będziesz głodna. Dobrze, mama, wezmę kanapkę.
Czy nasze filmiki były cringe'owe? Nadal są, ale nie szkodzi. Mamy do tego nasze gofry, które testowałam na filmiku z jedenastką, ale one nie były wtedy tak małe i tak spalone. Widzicie, tu jest więcej miejsca.
Uuu.
No, chyba im partia jakaś nie wyszła. Nie szkodzi. Jak byłam Millie Bobby Brown przez dwadzieścia cztery godziny, to wtedy właśnie używałam ich. Oj. Nie, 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 nie.
Zepsułaś gofra.
On.
Ej, no nie podżeramy, no.
Dziwną mają konsystencję. Ale nie zepsują nam naszej zdrowej kanapki do szkoły. Um, tak, dużo nutelli i na tym małym goferku cukrem pudrem moje ulubione.
Tak. Gofry z nutellą są pyszne. Nie, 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 z nutellą, bitą śmietaną.
Cukrem pudrem.
Nie, z nutellą i bitą śmietaną i owockami, takimi boróweczkami czy czymś.
Niektóre rzeczy się zmieniają i smaki się zmieniają.
Ale nie gofry.
Ale moja mama chyba potrafiłaby kupić za mnie wiele słodyczy właśnie w jakichś budkach z lodami i tak dalej. Do tej pory, znając mnie z dzieciństwa.
Teraz na to bita śmietana i nie idzie ostatnia, idzie druga. To tak trzeba ładnie zrobić. Aha.
Ale ładnie.
No bo one były większe. To nie moja wina.
Na to idą króweczki. Na szczęście nam kilka zostało.
Króweczki, mućka, w całości. Pamiętam, ile my wtedy na zakupy do różnych sklepów dziwnych chodziliśmy, żeby pozdobywać najlepsze słodycze do filmików dla was.
Najdziwniejsze.
Ej, szczerze, ja każdy etap naszej twórczości bardzo fajnie wspominam i w ogóle ten filmik, który przypomina nam trochę go, jest sztosikowy. Proszę bardzo.
I on poczeka sobie.
Tylko muffinka to był jeszcze jeden gofer na tym.
A, no tak, bo to była kanapka. Z polewą.
Gofer, tak, i jeszcze z polewą.
Dobra, dobrze mówisz, bo widzisz, prze, prze, <laughs> przeoczyłam.
Do szkoły, polewą. Mhm.
Dobra, tak. I proszę bardzo.
No i teraz to wygląda jak prawdziwa kanapka do szkoły. Chciałbym takie kanapki do szkoły.
No, mama mi takich nie robiła. No dobra, mam tutaj teraz dwa przepisy z faszerowaniem jajek na Wielkanoc. Tak jak wiecie, Kinder Niespodzianki niestety są limitowanym produktem i przy takich temperaturach doszło do mnie, no niestety...
Troszeczkę zepsute.
Tak, na szczęście zamówiłam trzy i trzecia przyszła ok. Mamy tutaj przepis na duże giga jajko.
A oto wielkie jajko. Należy nafaszerować go wszystko, co masz pod ręką. Zaczynamy. Nutella, M M S-y, magiczne gwiazdki, bita śmietana i pianki. Zamykamy.
I na małe.
A dziś faszerujemy jajka.
Tak więc dzisiaj zrobimy te małe, ok? Nafaszeruję je po swojemu, ale oczywiście inspirując się tym, co kiedyś i mało tego, trzeba zobaczyć, jaka jest niespodzianka, tylko bardzo delikatnie, żeby nam się nie zepsuło.
I najważniejsza zabawka.
Ja nie pamiętam, co teraz jest nawet za seria, no bo to było... O, minionki! Ależ! Oj, i, i, i uważaj na moje jajeczka. Co, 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 przepraszam bardzo.
No, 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 no. Papoy. Ah!
To jest zwykły minionek, muffinka.
A tu?
Minionek.
Ale inny! Fajnie, bo w sumie jej nie miałam. Jeszcze została nam jedna.
Też minionek.
Nie, to jest jakieś auto. To jest nieistotne. Przechodzimy do faszerowania naszego jajka. Najpierw zaczynamy oczywiście od Nutelli.
Czy w każdym przepisie jest Nutella?
Yy... Chyba tak.
Nie, tylko nie w płatkach.
Z tej strony będzie bita śmietana. Pięknie. M M S-y. Natomiast tu dam starcy. Ta droga mleczna.
No i teraz spróbujmy to zamknąć i dzielimy się tym z przyjaciółmi. Kitek do tego przepisu wyciąga nutellę do szklanki na później.
Nutella się wam skończyła? Nieprawda! Nie zmarnujcie tego. A do jej środka damy kilka urozmaiceń. Kilka starsów i batona. No i oczywiście gorące mleko. Zalewamy wszystko, a teraz wszystko dokładnie mieszamy. Aż do rozpuszczenia.
To nie jest łatwe.
I mamy pyszne.
Pora przygotować Nutellę. Jak wam brakuje Nutelli? Sypujemy starsy oraz kuleczki z grześków.
Tak.
Wszystko do środeczka.
Bo przecież sama Nutella to za mało.
Ciepłe mleczko.
A masz lejek?
No nie wiem, może nad wlewem, taki pomysł.
Cicho, cicho!
Wow!
Ale profesjonalnie.
I proszę bardzo, rurką było zmieszane.
A ja myślałem, że zakręcamy.
Rurką było zmieszane.
Dobrze. Rureczką mieszamy. Już elegancko. I jest mleko kakaowe.
Wow. Kitek, czy to był ostatni przepis na dziś?
Chyba tak.
No to co? Rozkładamy wszystkie i zobaczmy, który jest najlepszy.
No cóż, nasze piękne rzeczy wyglądają tak. Oczywiście to wygląda najlepiej, bo jeszcze nie jest niezalane mlekiem. Spróbujemy kakałka.
To jest sztos. No, to jest totalny sztos dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
Ja też już testowałem.
No i co? Ja bym chyba spróbowała się dobrać do tego jabłka jakimś sposobem magicznym. Ła.
Tu się wywali sto procent, widzowie.
Wiem, ja już to czuję.
<laughs> Mówiłem.
Rozbebłałam to.
Ale tu, tu lepiej, tu, tu bardziej z czekoladą.
Ja chcę trochę czekolady. Tak.
Czy to będzie dobre?
Tak.
Boję się, nie pamiętam. Mm.
Jest okej?
Mm, myślałam, że będzie gorzej.
Temu jabłku daję dziewięć na dziesięć. Serio!
Baton kitka idzie do kitka?
Baton kitka, czekaj. Dobra, to jest sztosem.
No.
Kroimy sobie taki mały kawałeczek. <laughs> Słuchajcie, boję się tego trochę, ale gdyby nie fakt, że nie przepadam za piankami, dałbym temu dziesiątkę. A tak to jakaś taka ósemeczka.
Wiesz co? Zalewamy naszą resztką mleka, nasze pła...
Dajcie mi dolać trochę, dobra?
No weź dolej, co? Ja na przykład wolę z zimnym mlekiem zawsze płatki.
Tylko z ciepłym.
Co ty mówisz? Z zimnym.
Ciepłym. A wy widzowie? Teraz jak to nabrać z tym hipo? Eee.
Nie no, może...
Ojejciu, kaczuszka! Czy to kaczuszka? Mm, mm, twarde. Gdyby było ciepłe, nie byłoby twarde. Mm? Dałabym tutaj taką ósemeczkę.
Wysoko. Dobra, to ja jem Kinder Niespodziankę, tak?
Chcesz to na raz, czy rozłożyć na dwa?
Nie, nie wiem, a ty chcesz spróbować?
No nie wiem, daj znać. Awaria! Awaria!
O, ja. Mm, dobra, dziewiątka.
Mm.
I ostatni przepis do przetestowania. Słuchajcie, jeśli chcecie dalszą część naszych starych przepisów z TikToka, które widzicie, jak wyglądały, koniecznie zostawcie pod tym filmikiem pięć tysięcy łapek w górę. A ja z chęcią zobaczę to. Czekaj, to musi być tak. Słuchajcie, to jest kanapka.
To jest kanap właśnie. Kanap... O matka, jak się ubrudzisz.
Może z krówką?
Czekajcie, czekajcie.
Boże.
Muffinka będzie wyglądać teraz.
Ten gofer się buntuje! Patrz!
Wypadło ci całe nadzienie.
O, o.
Nie.
Teraz fuck. Mm.
O.
Krówka jest tych takich niepłynnych.
Uuu, twarda.
O matko. I ten gofer też średni. cztery na dziesięć.
U, nisko.
trzy na dziesięć.
Serio? Nisko?
No.
Dziwne połączenia.
No, faktycznie.
No, tutaj nie. Czwóreczka.
Mm. No i pora na wielki werdykt. Który z tych przepisów był najlepszy? Według mnie
Jabłko. Nie spodziewałam się.
Według mnie kakałko. Mm.
Mm, ile mamy słodkości na ten tydzień.
Sztosik.
Żartuję, ja to zjem w jeden dzień.
Jeśli wam się podobało, to koniecznie pamiętajcie o dużym kciuku w górę, żeby zrobić kolejną część, a my widzimy się na tym przesłodziutkim urodzinowym odcinku.